Jest taki kanał, który nazywa się Ultra Śmieszne Shoty. Bardzo dobry kanał, swoją drogą subskrybuj.
Mocniejszy i tyle. Proszę Państwa, już za moment wielki pokaz. Jako pierwszy przed Państwem pojawi się Jakub Gicz. Czy jesteście gotowi? Czy jesteście gotowi? Proszę Państwa, przed Państwem Jakub Gicz! Jako drugi przed Państwem pojawi się Szymon Garbocz. O nie, to było za mocne, to było za mocne, fotel.
Zbieram na nowe zakłady.
O matko!